Widzowie będą pamiętali tego koszykarza.
A Allen Iverson też nie był zawodnikiem najwyższych gabarytów, a radził sobie na parkietach N B A fantastycznie. Porównanie obu zawodników, siedem lat starszy Kamil Minda, sześć centymetrów przewagi na korzyść King Konga, dwadzieścia sześć kilogramów cięższy jest podopieczny Mirosława Oknińskiego, dziesięć centymetrów różnicy, jeśli chodzi o zasięg. Ten rekord oczywiście zbliżony, ale mają doświadczenie w różnych formułach rywalizacji. Jak to przełoży się na pojedynek ćwierćfinałowy podczas gali Fame dwadzieścia sześć Gold? Za moment rozpoczynamy drugi ćwierćfinał.
Kamil Minda już nerwowo porusza się po klatce, jest gotowy na ten pierwszy gong.
A Diego oszczędza.
Don Diego bardzo spokojny, bardzo oszczędny w tych ruchach.
Niebieski gotowy? Niebieski! Gotowy?
No i zaczynamy, kochani.
Gotowy czerwony?
Jak to będzie wyglądało?
Runda pierwsza.
Czy Kamil na presji? Tak jest. Są już doły ze strony Don Diego.
Zaczął bardzo, bardzo prosty, ciosem prostym na dół.
Ale aktywnie, aktywnie Kamil Minda jak na te gabaryty.
Czyli mamy tutaj powtórkę troszeczkę z pierwszej rundy. Mniejszy zawodnik orbituje wokoło większego,
Sporo kopnięć.
próbując doprowadzić do równowagi. Taki front kick na kolano, stopujący przeciwnika.
Sporo kopnięć na początek ze strony Don Diego i aktywna praca na nogach. Tego mogliśmy się spodziewać. Ale te ciosy Kamila Mindy będą ważyły. Jest motywowany, wymiana w półdystansie.
Kamil, bardzo ładna wymiana, ale Kamil Minda niczym Terminator idzie do przodu, podąża za swoim przeciwnikiem niczym, niczym zombie, można powiedzieć. No.
Coś o tym wiesz.
Coś o tym wiem, dokładnie. Graj trąby, Polish zombie.
Stara się zamknąć na siatce przeciwnika, natomiast dobrze porusza się w prawą stronę Don Diego. Jest zawodnikiem szybszym, ale tego mogliśmy się spodziewać. Pewnie atut siły uderzenia po stronie Kamila Mindy.
Zgadzam się, ale zobacz różnicę między...
Oj, teraz!
Oj, bardzo ładny high kick!
Stop! Nie obalaj, nie obalaj, nie robimy tak.
Sięgnął głowy King Konga.
Zaskoczył, zaskoczył Don
Okej, jest?
Zaskoczył, zaskoczył, ale nic nie zrobił.
Diego, chociaż wczoraj to prezentował na media treningu.
Ale nic sobie nie zrobił z tego kopnięcia. Kamil Minda idzie do przodu, podąża za swoim przeciwnikiem. Widzimy tutaj delikatną różnicę w, między poruszaniem Marcina Sianosa a Kamila King Konga Mindy. On goni swojego przeciwnika. Marcin Sianos stał na środku i tylko krążył dookoła, obracał się. Aj! Ładny, ładna kombinacja. Lewy prosty na głowę, prawy prosty na dół, lewy sierp.
Widzimy pewien schemat. Mniejsi zawodnicy często rozpoczynają kombinację od ciosów na korpus, aby otworzyć sobie górę, wydłużając właśnie serię. To samo robi Don Diego.
Aj, aj, aj!
Trafił, trafił, będzie liczone.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
To jest bardzo istotny punkt, jeśli chodzi o punktację ewentualną, bo to jest knockdown, który jest odnotowany na kartach sędziowskich, także ta runda może zakończyć się przewagą dwupunktową Don Diego.
Trafił swojego przeciwnika Mateusz Kubiszyn.
To buduje naprawdę dużą bonifikatę przed ewentualnym pełnym dystansem.
Bardzo dużo przewagi, no, no Kamil Minda będzie musiał najprawdopodobniej znokautować swojego przeciwnika, żeby przejść do kolejnej rundy. No ale znokautować Kubiszyna, no to nie jest takie hop siup, Maćku, prawda?
Stop!
Jest piekielnie odpornym zawodnikiem.
Nie trzymaj tyle tej nogi. Walcz.
Długo przetrzymał teraz nogę rywala, szukając wycięcia. Kamil Minda, od razu ostrzeżenie od sędziego.
Dużo przyruchów ze strony Mateusza Kubiszyna, próbuje uśpić czujność Kamila Mindy.
On już wie, że ta runda na kartach punktowych pójdzie na jego konto. trzydzieści pięć sekund do zakończenia pierwszej odsłony. Po raz kolejny próba szukania korpusu.
Aj, aj, aj.
Teraz zmiana.
I teraz na, nadział się na kontrę King Konga Dondiego.
Ale nie ma, nie ma liczenia. Taka jest interpretacja, że stracił równowagę Don Diego.
Mocne low kick, bardzo mocne low kick, dwa mocne low kicki ze strony King Konga Mindy.
Ale jest odpowiedź Kubiszyna pięściami, które sklejają się z głową King Konga.
Ta noga, ta noga będzie bolała w drugiej rundzie. Jeżeli Mateuszowi uda się przejść do drugiej rundy, to ta noga będzie naprawdę go bolała po tych mocnych kopnięciach.
Ostatnie dziesięć sekund, za chwilę charakterystyczny stukot.
Front kick.
dziesięć sekund, panowie.
Kolejna próba high kicka, ale nie wymierzył dy dystansu. Mateusz Kubiszyn.
Wydaje mi się, że już taka rzucona ta noga, aby po prostu przetrwać do końca rundy.
Na odczep, na od, odczep, na odczepny.
Dobra runda, kolejna dobra runda podczas tego turnieju. Trener Mirek zmierza do klatki, bo jest sporo uwag do Kamila Mindy.
No tutaj. Tutaj nie, w tym turnieju nie ma słabych zestawień. Tak jak wspominaliśmy, wszystkie zestawienia są na światowym poziomie.
Super, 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 ręce wyżej. Dobrze. Słuchaj, ręce wyżej. Usiądź sobie, usiądź. Ręce wyżej. We fronty mu teraz. Fronty i zepchnij go na siatkę. Jedna runda została i wygrałeś.
Tak, wygrasz to, kurwa.
Wygrasz.
Rozbijesz go, kurwa.
Rozbijesz.
Dawaj, dawaj, jest dobrze.
Tak, idź, idź, patrz. Cepami, cepami idź.
Napij się.
Cepami idź na młyn, tak.
I kop dużo, kop dużo. Kop dużo w nogi.
Poczekaj. Cepami na młyn. Tak, i opuść głowę i tak. On nic nie zrobi.
Gdybym, to ja bardzo dobre podpowiedzi ze strony trenera Mirka Ogińskiego, ale gdybym ja był w narożniku Kamila Mindy, powiedziałbym mu jedną rzecz. Nie goń, a odcinaj. To, co widzimy ze strony Kamila, on podąża za swoim przeciwnikiem, goni go, a powinien go odcinać, czyli zabierać, zabierać mu to miejsce, odcinać, zabierać środek oktagonu i, i po prostu nie podążać za nim tak, tak jak to wspomniane zombie, tak tylko odcinać go.
Zabierać mu odpowiednie kąty, natomiast też warto zwrócić uwagę przy tym poruszaniu, że sprytnie z tej mocniejszej strony schodzi Mateusz Don Diego Kubiszyn, który bardzo mądrze, rozsądnie ucieka w tym kierunku i ta praca Kamila Mindy musi być jeszcze wyższa.
No tutaj wiemy doskonale o tym, że Mateusz Kubiszyn ma inteligencję ringową na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Ale widzieliśmy te uwagi ze strony Mirka Oknińskiego, który motywował King Konga.
Front kicki, front kicki.
Front kicki, takie push kicki odpychające, zamykające na siatce i potem rzucanie cepów.
Niebieski pod siatkę, pod siatkę, spokojnie.
Lewa, prawa do przodu, aktywność w górę i tak będzie szukał skończenia w tej drugiej odsłonie najprawdopodobniej, jeśli posłucha trenera King Kong. Klatka się zamyka, a my ruszamy z drugą rundą.
Runda druga.
Przybicie piątki i startujemy. Obrotowe kopnięcie na korpus ze strony Mateusza Kubiszyna na otwarcie rundy i odci- zamykał na siatce, ale spójrz, spójrz, zwróć uwagę na to, o czym mówiłem przed chwilą. Kamil cały czas goni swojego przeciwnika, gdyby zrobił delikatny krok w lewą stronę, miałby zamkniętego Mateusza na klatce i mógłby roz, rozpędzić te ręce.
Dobra, wyprzedzająca teraz akcja ze strony Don Diego, trzy ciosy proste i obrotóweczka dochodzi do głowy.
Kolejna próba obrotówki, tym razem na głowę, tym razem na głowę. Zwróć uwagę, jak miksuje poziomami. Pierwsza obrotówka poszła na korpus. Kamil Minda spodziewał się powtórki tego kopnięcia i tym razem Mateusz posłał kopnięcie na głowę. Aj!
O, teraz siatka mogła uratować Don Diego.
Próbuje, próbuje odcinać, próbuje, próbuje go zamykać na siatce, ale bez zmienienia, odcięcia kątów to się niestety Kamilowi nie uda.
Będzie musiał szukać ryzyka za chwilę Kamil Minda.
Sidekick, sidekick w stylu Bruce'a Lee yy, w wykonaniu Mateusza Kubiszyna.
Oj, oj, teraz przestrzelił tym sierpem, miał okazję do kontry King Kong.
Aj. Aj, próba, próba, próba obalenia z klinczu ze strony Kamila Mindy, ale zatrzymał się.
Zatrzymał się. Spójrz na mnie. Walcz.
W odpowiednim momencie zatrzymał się Kamil King Kong.
Dobre są te serie, właśnie odrzucające rywala ciosami prostymi, nawet rzucanymi w powietrze przez Don Diego. On wie, co chce robić w tej klatce. King Kong szuka, poluje.
Mateusz Kubiszyn jest troszeczkę bardziej oszczędny w tych kombinacjach, bije pojedyncze ciosy. Nie wiem, czy to jest teraz kwestia zmęczenia, czy game planu, żeby uśpić czujność przeciwnika.
No wie, że każde zwarcie może kosztować go sporo i każdy cios ze strony Mindy to może być cios, który spowoduje szum i to potworny szum w głowie Mateusza.
No, przepychanie się z King Kongiem to nie jest dobry pomysł dla nikogo. I kolejna, kolejna clinch ze strony Kamila Mindy.
No, obale nie ma. Ale jest silny, jest bardzo mocny w klinczu Mateusz Kubiszyn.
Minuta piętnaście do końca drugiej odsłony.
Jeszcze próba teraz takiego kopnięcia w okolice stawu kolanowego w wykonaniu Don Diego.
Chyba delikatne ślady zmęczenia widać już na twarzy Mateusza Kubiszyna.
A Kamil musi, Kamil musi iść do przodu, musi szukać presji, skrócenia dystansu.
Ale nie może tak biegać, bo te... jeżeli będzie tak biegał jak teraz to zrobił, może nadzieć się naprawdę na mocną kontrę ze strony Mateusza.
Z drugiej strony też przy tej presji brakuje od razu rzuconych uderzeń. Ma czas na...
To jest bardzo mocny sierp, yy, sierp
Często pytają mnie, dlaczego Domino's. Mówię wprost, bo dowozi. Promocje dowozi. Bliźniaki z góry zawsze idą.
kopana i będzie to odczuwał Mateusz Kubiszyn w kolejnych pojedynkach, jeżeli oczywiście uda mu się przejść. Zostało dziewiętnaście sekund do końca tego pojedynku.
I czekamy na decyzję sędziowską najprawdopodobniej, jeśli się nic tutaj nie wydarzy.
Ja i dwa mocne ciosy sięgnęły głowy King Konga.
Dobra akcja, lewy, prawy. Kontrująca akcja w wykonaniu Don Diego jest y, skuteczna.
A i udał teraz, że będzie... Jak ostatnia akcja udał, że będzie kręcił obrotówkę i wyprowadził dwa ciosy w stronę King Konga Mateusz Kubiszyn.
Koniec! Moi drodzy, to jest koniec tego pojedynku. Mamy pełen dystans dwóch rund i czekamy na decyzję sędziowską, chociaż przekonany o swoim zwycięstwie jest Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Pewny, pewny swego zwycięstwa. Drugi pojedynek jest już za nami. Bardzo ładna obrotówka w wykonaniu Mateusza Kubiszyna na powtórkach. I zwróćcie uwagę na to. Pierwsza obrotówka poszła na korpus, druga na głowę. Bardzo inteligentny styl walki Mateusza Kubiszyna. No i chyba ta przewaga, którą zbudował sobie w pierwszej odsłonie, da mu zwycięstwo w tej walce.
Trener Okiński twierdzi, że Don Diego przegrał ten pojedynek, a jak będzie, zaraz się dowiemy. Sędziowie liczą już punkty. A przed nami werdykt sędziowski.
Panie i panowie, szanowni państwo, za nami drugi pojedynek ćwierćfinałowy Golden Tournament. Sędziowie, pięciu sędziów punktowało dwadzieścia do siedemnastu dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Mateusz Don Diego Kubiszyn.